No i doczekaliśmy się po takiej dłuższej przerwie oficjalnej ceremonii ważenia przed oficjalną galą organizacji KSW, tylko że w walce wieczoru zabrakło nam tego głównego bohatera, no, chociaż tutaj mieliśmy zastępstwo, ale no właśnie, cała ta sytuacja z Normanem Parkiem, to irytująca bardziej, wkurzająca, czy, czy właśnie jak ją możemy oceniać? No nie wiem, no to, to każdy musi to ocenić indywidualnie. No ona jest irytująca, ale to jest... normalna Parka trzeba akceptować takiego, jakim jest. No jak bierzesz Normana, to wiesz zawsze, że będzie w kuluarach problem, ale też masz taką chyba... Ee, więcej niż potencjał, cichą pewność, że od momentu jak się drzwi klatki zamykają, to, to dzieje się naprawdę dobrze. no on Daje zajebiste walki, ale zawsze ma problemy z wagą, zawsze ma problemy ze wszystkim ee, i ja już, ja już po prostu, jak się bije Norman, to już się nastawiam, że będę miał zły humor w piątek ee, i, i a, no, a potem zwykle potem po jego walce mam dobry humor, no bo te walki są, są fajne. Ee, nic to w rozumieniu odbioru kibicowskiego nie zmieni. No. Nie wiem, czy, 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 czy fanów kibiców aż tak bardzo interesują te kulisy i kuluary, jak, jak Was, nas. Wierzę po cichu, może jestem naiwny, że bardziej ich interesują pięści niż dokumenty. I, i w tej kwestii nic się nie zmieni. No. Walka będzie i wierzę, że będzie. Zajebista, tak jak wszystkie pozostałe, ale, no ale na pewno nie, nie będzie e, e, trofeum w tej walce, nie będzie pas Federacji KSW. Ten pas, zgodnie z procedurą, Norman stracił, byłem u niego osobiście w pokoju i e, wyszedłem z tym pasem, w związku z czym e, tą historię mamy już za sobą. Czyli mamy nowego mistrza KSW. Czy będzie taka sytuacja, że na miało zablokowane walki w kategorii lekkiej, że musiał pójść do półśredniej? Jeszcze raz? Czy będzie taka sytuacja, żeby nie mógł już walczyć w kategorii lekkiej, tylko właśnie na przykład w półśredniej? Mówisz o gamerze. Nie, nie, nie. O normalnie. normalnie. Ze względu na nierobienie walki. W, wiesz co, no, Nie chciałbym się też do czegoś tam jakoś tak strasznie zobowiązywać, no bo... de facto tą decyzję, o której mówisz, podjęliśmy już dawno. Ale, ale życie napisało taki scenariusz przed COVID i, i nagle w ogóle zresetował się ten świat i walki, które chyba w ogóle nigdy by nie doszły do skutku. E, już, już, już ze dwa razy to gdzieś tutaj przed chwilą opowiadałem, że, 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 że to taka sytuacja, w której doszło do tylu pojedynków, które ze sportowego punktu widzenia nie miałyby sensu, a jednak do nich dochodzi, bo są ciekawe, elektryzujące, bo można coś, coś pokazać i, i, i no i wiesz, no i musieliśmy się wycofać z, z reguł, które sami sobie stworzyliśmy, nie pierwszy, nie ostatni raz. Ja już staram się sobie czego nie obiecywać, nie? Ja tylko się dopytam, bo wspomnieliśmy o tym, że, że ta walka no tutaj, jeśli chodzi o pas, wiadomo, to nie może być walka o tytuł, ale tutaj Mateusz mówił o tym, że on by chciał na dystansie pięciu rund mimo wszystko tę walkę stoczyć. Jaka jest sytuacja? Czy ten main event będzie na dystansie pięciu rund? Wierzę, że tak, tak. No po to, po to właśnie zgodziliśmy się, żeby nie przyjeżdżał Norman Park na tą część. Umówmy się entertainmentową, bo, bo zawodnicy to jest żadna tajemnica, ważeni są rano, a tu przyjeżdżają dla kibiców wejść na wagę i, i zrobić stare down, Właśnie ze względu na to, że, że, no, że właściwie go podłączyliśmy na stałe pod kroplówki jest. Można powiedzieć, że jego pokój w tym momencie wygląda jak, jak szpital. Są tam lekarze, którzy doprowadzają go, no bo no, to nie chodzi o to, że, że, że on nie, nie może chodzić, ale, ale, ale no, wyjście do wagi... Nie, mało, mało kto wie, no, ludzie nie zdają sobie sprawy, co to jest robienie wagi. Ja nie chcę nikogo tłumaczyć, bo jak jesteś profesjonalistą i nie robisz któryś raz wagi, to coś jest nie tak, coś, coś źle kalkulujesz, ale dobrze wiecie, że zawodnicy, którzy robią wagę w ostatnich godzinach wygląda, w ogóle korytarz hotelowy wygląda jak centrum onkologii, ich skóra ma inny kolor, oni są, oni są wychudzeni, często nie można ich rozpoznać po twarzy e, i, no i naprawdę bardzo cierpią I, i, i teraz ja zawsze, pomijając już względy bezpieczeństwa, ja zawsze zadaję sobie pytanie, co jest ważniejsze, tak? E, e, procedury, czy już palicho, pieprzyć ten pas, zróbmy fajną walkę, dajmy mu siłę i, i możliwość, no bo przecież, gdyby oczywiście regulamin był trochę inny, moglibyśmy powiedzieć, to rób jeszcze trzy godziny tą wagę, no i w końcu tam chodziło, naprawdę zrzucił kilkanaście kilogramów, chodziło o dwa ostatnie kilo, on pewnie by to zrobił, no tylko jutro walka wyglądałaby na pewno nie tak, jak życzą sobie y, ci, którzy kupują subskrypcję w Payperview, więc... To jest trudny wybór i, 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 i ciężko się. E, lepiej po prostu, jak do takich sytuacji nie dochodzi. Jak zawodnicy sobie potrafią to wszystko obliczyć i wyjść na wagę i zostawić sobie ostatnie kilkaset gramów e, e, albo nie wiem, albo tyle, ile po prostu są w stanie w nocy zrzucić wagą, Każdy zna swój organizm, bo niektórzy robią w ostatnią noc 4 kg, nie? A już w ogóle jestem zdania tego, że, że te, te zasady powinny być, e, po, po, powinna pojawić się jakaś rewolucja, jeśli chodzi o ważenie, bo to jest nieludzkie, że ludzie są e, e, jednego dnia e, ważą 100 kg, potem ważą 84 i potem na walce ważą znowu 100 kg. To, to już jest hodowanie własnego ciała i uczenie go, e, e, rozciąganie go do granic możliwości po to, żeby, e, po to, żeby, żeby mieć przewagę siłową. Myślę, że e, powinny wejść nowe przepisy, które będą doważały zawodników, nie wiem, na 4 godziny przed wyjściem do klatki, bez możliwości już dowadniania hydrolizy i innych rzeczy i wtedy ta waga rzeczywiście będzie miała jakiś sens, no ale, to, ale to, jest, to, jest myślę, to jest myślę rzecz, w której muszą się zmówić i podjąć wspólnie decyzje, nie tylko my, ale kilka światowych organizacji i te przepisy powinny być zunifikowane, bo kiedyś po prostu wydarzy się krzywda, nie? Jeśli już się gdzieś nie wydarzyła, to kiedyś się po prostu wydarzy krzywda. Dobrze wiemy z boksu, że odwodnione ciało gorzej znosi ciosy, i te wszystkie problemy i długi neurologiczne, które pojawiają się w boksie, w dużej mierze są związane z rzucaniem dużej ilości kilogramów. Ja jestem osobiście yy, yy, za, za nowelizacją tych przepisów, ale. No ale to pewnie wymaga czasu. A czy udało się porozmawiać z Normanem? Jaka jest ewentualna przyczyna tego, czy tu, tutaj on zlekceważył te ostatnie dni, te ostatnie cięcie wagi, czy bardziej po prostu chciał ewidentnie być większy i silniejszy od, Marcin, od Mateusza już w samej walce? Próbowałeś kiedyś rozmawiać z Normanem? No nie, nie. No to pogadaj z nimi, ja ci zadam to pytanie. Nie wiesz tego, wiesz, stary, no. Jest bardzo doświadczonym zawodnikiem. E, Kungtatorzy e, rozgrywa. E, ma, ma wiele walk na koncie. Być może pewne rzeczy, nawet straty finansowe, sobie kalkuluje wersus e, jakąś tam relatywną przewagę. No, posypało mu się tak wiele rzeczy, pomijając już samo trofeum, finanse no i chyba wstyd, który jest yy, no nie wiem, chyba nigdy jeszcze tak jak teraz Polacy nie będą chcieli zobaczyć tej walki, żeby zobaczyć jak Irlandczyk dostaje łomot, no bo naprawdę zachował się nieelegancko, natomiast jaka jest prawdziwa intencja zawodnika yy, nie wiem, chcę wierzyć mocno że po prostu yy, Przestrzeli. przestrzelił to dopytam na koniec, bo Jacek już pytał o tą kwestię czy nie rozważaliście takiej kwestii, żeby e, wziąć, zrobić to walkę jako walkę o pas, gdyby wygrał Mateusz Gamrot, byłby ten pas na 100% a gdyby, gdyby ewentualnie wygrał Norman Park, wtedy pasa by nie było. Nie, no słuchajcie, no ja jestem jednak zdania, można, można bardzo wiele różnych scenariuszy, scenariuszów napisać, powinienem w ogóle wiedzieć, jak to się mówi, a nigdy nie wiem. E, e, scenariuszy się mówi. Zapamiętam. Pogadajmy o tym w ogóle. E, ja, ja jestem zdania, że jeżeli zdobywasz pas w konkretnej Kategorii wagowej. Jesteś mistrzem konkretnej kategorii wagowej, więc jeżeli jest limit do 70 kg, ważesz 72, no to nie ma mowy o walce o pas. Może to być może być Trofeum tej walki Cokolwiek, dowolny pas dowolne trofeum, dowolny puchar Umowa, gentleman agreement No ale pas w federacji do 70 kg Nie należy się kolesiowi, który waży 72 Tak ja na to patrzę, ale pewnie Mogą być inne opinie Ale Mateusz y, pracował do tego pasa Przygotowywał się na te 5 rund Wierzył w ten pas i no niestety zostaje mu W pewien sposób też odebrany No, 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 nie, no nie do końca to, jest, no, to też jest kwestia do przegadania bo w moim rozumieniu jeden i drugi jest mistrzem, i ponieważ do tej walki w sposób formalny nie doszło, nie wiem, czy powinno się to anonsować jako New, ale mistrzem jest Mateusz Gamrod. Tak, to mamy jasność. Wszystko jasne, dziękuję. Wszystko jasne, dziękuję bardzo.